Dzisiaj o relacjach ojciec- córka, syn-matka, czyli luster <laughs> naszego życia i duszy oraz tego głównego fundamentu naszych relacji partnerskich. Każda relacja w naszym życiu ma swoje korzenie w naszym systemie rodzinnym. Jednak te dwie, ojciec, córka i syn, matka, stanowią fundament, który często definiuje nasze postrzeganie świata, naszą samoocenę i sposób, w jaki budujemy przyszłość. Są jak kody zapisane w podświadomości, które z czasem odczytujemy na nowo, odkrywając ich wpływ na to, kim jesteśmy, jak kochamy i w jaki sposób tworzymy relacje partnerskie. Bo przecież relacja z ojcem to pierwsze spotkanie córki z męską energią. To właśnie od niego uczy się, jak mężczyzna może wyrażać siłę, ochronę i miłość. Jeśli ojciec dawał córce poczucie akceptacji, bezpieczeństwa i uwagi, w dorosłym życiu będzie miała łatwość w otwieraniu się na zdrową, pełną relację z partnerem. Taka kobieta zna swoją wartość, potrafi przyjmować miłość i ufać, że na nią zasługuje. Ale jeśli ojciec był nieobecny, krytyczny lub surowy, jego cień może rzucać się na jej relacje partnerskie, chociażby przez co później wybiera partnerów niedostępnych emocjonalnie, licząc, że w nich znajdzie uznanie, którego nie dostała od ojca. Albo czuje się niewystarczająca i zawsze stara się zasłużyć na miłość. Albo unika bliskości lub kontroluje partnera, bo obawia się odrzucenia, które kiedyś zabolało ją najmocniej.
Każda relacja z mężczyzną jest w jakimś stopniu odbiciem jej relacji z ojcem. I uzdrowienie tego wzorca zaczyna się od akceptacji tego, co było i odpuszczenia żalu. Kiedy kobieta uzna swojego ojca jako część swojego systemu, nie idealizując go, w czym byłam świetna, <laughs> ani nie obwiniając, też się zdarzało, wtedy odzyskuje wewnętrzną harmonię i staje się gotowa na świadome partnerstwo. Tak samo matka to dla syna pierwsza kobieta w jego życiu. To od niej uczy się, czym jest miłość, bliskość i akceptacja. Jeśli matka była obecna, kochająca, ale nie przytłaczająca, syn wyrasta na mężczyznę, który potrafi budować zdrowe relacje, zna swoje emocje, nie boi się bliskości. Ale gdy matka była kontrolująca albo nadopiekuńcza lub emocjonalnie niedostępna, jej wpływ może odbijać się na jego relacjach partnerskich. I wtedy taki mężczyzna może unikać zaangażowania, bo bliskość kojarzy mu się z utratą przestrzeni. Albo szuka aprobaty u kobiet, odtwarzając wzorzec próby zadowolenia matki. Albo nie potrafi stawiać granic, bo jako dziecko nigdy nie miał przestrzeni, by być sobą. Taki mężczyzna może nieświadomie wybierać partnerki, które przypominają jego matkę pod względem emocjonalnym lub energetycznie. Dopiero gdy świadomie przepracuje tę relację, zaczyna dostrzegać różnicę między rolą matki a partnerki, uwalniając się od przeszłości i otwierając na prawdziwe, świadome partnerstwo. To, co niesiemy w sobie z domu rodzinnego, jest jak scenariusz, który rozgrywamy na nowo w każdej kolejnej relacji.
Jeśli byliśmy dziećmi niewidzialnymi, często szukamy partnerów, którzy nas zobaczą. Jeśli byliśmy ratownikami dla swoich rodziców, przyciągamy osoby, które potrzebują pomocy. Ale kiedy uświadomisz sobie swoje wzorce i spojrzysz na rodziców z miłością, szacunkiem, możesz przerwać ten cykl. Dla córki ojciec przestaje być wzorcem, a staje się częścią przeszłości, którą można uznać i puścić. Dla syna matka przestaje być wyrocznią, a staje się pierwszą nauczycielką miłości, której dziękuję za lekcję. Dopiero wtedy zaczynasz budować relacje partnerskie z miejsca pełni, a nie z potrzeby uzupełnienia braków. Przypomnę jeszcze raz, że nasze relacje nie tylko partnerskie to zwierciadło tego, co mamy w sobie. Kiedy uzdrawiamy relację z rodzicami, uzdrawiamy też swoje podejście do miłości i otwieramy się na partnerstwo, które nie jest grą zależności, ale wspólną podróżą dwóch osób, które widzą siebie nawzajem i wspierają się w rozwoju. Nie musisz być idealny, idealna, aby stworzyć zdrową relację, ale musisz być świadomy, świadoma. I właśnie świadomość swojego systemu rodzinnego, wzorców i podświadomych wyborów to klucz do tego, by świadomie wybierać miłość. Rodzice dali ci życie. Partnerstwo to przestrzeń, w której możesz wyrazić, co z tym życiem zrobisz. To nie jest miejsce na odgrywanie dawnych ról, ale na tworzenie nowych historii. Historii, które zaczynają się w harmonii, miłości i przede wszystkim w prawdzie. W gruncie rzeczy rodzice, nawet jeśli byli nie do końca doskonali, zawsze dawali to, co mogli. Gdy spojrzysz na nich z perspektywy dorosłego, zobaczysz, że ich błędy nie były przeciwko tobie, ale wynikały z ich własnych ran i ograniczeń.
Dzisiaj możesz podziękować ojcu za życie, które ci dał i uznać jego rolę jako mężczyzny, niezależnie od tego, czy spełnił twoje oczekiwania. Możesz spojrzeć na matkę z miłością, wiedząc, że robiła co mogła i jak potrafiła. Relacje ojciec- córka i syn- matka to zaproszenie do transformacji. Kiedy świadomie przepracujesz te więzi, uwolnisz siebie od ciężarów przeszłości. Jednocześnie otwierasz się na pełniejsze życie, życie, w którym wybierasz siebie, swoje szczęście i swoją prawdę. Rodzice są początkiem naszej drogi, ale to my decydujemy, jak ta droga będzie wyglądała. Na to nigdy nie jest za późno. I dopiero kiedy chłopiec staje się mężczyzną, a kobieta staje przy swojej matce, zaczyna się przestrzeń prowadząca na drogę do dojrzałego związku. Bo czy zastanawiałeś się, zastanawiałaś, dlaczego niektóre relacje wydają się nieustannie kręcić w kółko, bez nadziei na głęboką, dojrzałą miłość? Ja się nad tym często zastanawiałam. I często mimo największych starań i pragnień coś nas trzyma w miejscu, jakby jakaś niewidzialna siła zapisana w głębi duszy ciągnęła nas w stronę powtarzających się wzorców. Właśnie te ukryte dynamiki rodzinne, lojalności, nierozwiązane traumy, które mogą sabotować nasze dorosłe związki, o czym już wspomniałam. Ale to jest tak rozległy temat, że zapraszam Cię do przypatrzenia się jeszcze z innej, trochę innej strony w tym temacie. Bo kiedy mężczyzna nie może dorosnąć, I wyobraź sobie chłopca, który dorasta z nieobecnym ojcem. Nieobecnym to znaczy ojciec odszedł, albo pije, albo matka stawia syna ponad męża, czyniąc go takim małym księciem, najważniejszym mężczyzną w jej życiu. Dla takiego chłopca ojciec staje się odległą, często negatywną postacią, a matka po prostu centralną osią wszystkiego. Mimo że wydaje się to niewinną zależnością, głęboko w środku chłopiec traci część swojej męskiej energii. Odsuwa się od ojca. Nie uczy się, co to znaczy być mężczyzną, ponieważ nie ma wzorca, do którego mógłby się odnieść. I zostaje na poziomie dziecka, które chce chronić swoją matkę albo trzymając z nią sztamę. Jednak nie będąc w stanie unieść tego ciężaru. Ten sam chłopiec, dorastając, może traktować kobiety jak zdobycze, kolekcjonować je, angażować się w krótkotrwałe relacje, które nie mają szans na głębię. W końcu, nawet jeśli żeni się z kobietą, ta relacja nie wypełni pustki po ojcu, ani nie złamie lojalności wobec matki. Kobiety w jego życiu będą zawsze tylko kochankami, nigdy prawdziwymi partnerkami, bo to miejsce w jego sercu jest zajęte przez mamę. On, mały książę, który nigdy nie musiał walczyć, niczego zdobywać, dostaje wszystko bez wysiłku. Ale jest to dar bez mocy. I choć na zewnątrz wydaje się pewny siebie, w głębi duszy nosi brzemię porzuconego dziecka, które utknęło w pułapce własnej lojalności. A kobieta, która nie może puścić matki, I tutaj z kolei kobieta, która nie stanęła po stronie swojej matki, ale wbrew niej, odrzucając jej wartości, wybory życiowe, czy po prostu oddalając się emocjonalnie, nie znajdzie spełnienia w związku. I może buntować się przeciwko wzorcom, jakie narzucała jej rodzina, ale nie znajdzie spokoju, dopóki nie spojrzy na swoją matkę z szacunkiem. Dopóki nie przyjmie, że to, co dała jej matka, to dar, który choć może się nie podobać, jest początkiem jej drogi, drogi do wolności. A pełnię wolności w związku można osiągnąć, gdy obie strony przyjmą swoją przeszłość. Kiedy mężczyzna odważy się stanąć przy ojcu, nawet jeśli ten był nieobecny, pił czy odszedł, to nie ojciec jest winny, lecz jego los. Mężczyzna może go przyjąć takim, jakim był albo jest, dziękując po prostu za dar życia i uwalniając się od lojalności wobec matki. Tylko wtedy będzie mógł w pełni stać się mężczyzną gotowym na relację partnerską, a nie chłopcem szukającym matczynej miłości. Podobnie kobieta musi stanąć przy swojej matce, niezależnie od tego, jak trudno to może być. Przyjąć ją jako jedyną, niepowtarzalną, która dała jej życie. Z całym bagażem, który temu towarzyszy. I tylko wtedy będzie w stanie naprawdę otworzyć się na mężczyznę, nie szukając w nim lepszego życia, ale będąc gotową tworzyć wspólną przestrzeń pełną miłości i akceptacji. Dojrzały związek to spotkanie dwóch dorosłych energii, męskiej i żeńskiej. I nie chodzi tu o role, które narzuca społeczeństwo, ale o wewnętrzne uznanie swoich korzeni.
Dopóki nie zaakceptujemy w pełni tego, kim jesteśmy i nie uwolnimy się od lojalności, które nas ograniczają, będziemy szukać miłości tam, gdzie nie można jej znaleźć. W drugim człowieku. Szarpiąc się. Tylko pełne uznanie siebie, swojego męskiego i żeńskiego pierwiastka może dać nam wolność do budowania dojrzałych, pełnych miłości relacji. Więc zanim wejdziesz w związek lub w nowy związek, zatrzymaj się na chwilę i spójrz na swoje korzenie. Czy masz odwagę stanąć przy ojcu mimo jego błędów? Czy potrafisz przyjąć matkę z całą jej niedoskonałością? To pierwszy krok do prawdziwej wolności, dojrzałości i miłości. Bo prawdziwa siła mężczyzny rodzi się z połączenia z ojcem, a pełnia kobiety z akceptacji matki. Dopiero wtedy można zacząć pisać nową historię z miłością, szacunkiem i pełną świadomością tego, kim jesteś i skąd pochodzisz. Zapraszam Cię do refleksji w tym temacie. Samo uświadomienie sobie pewnych schematów może uzdrowić Twoje życie, Twoje relacje i dać Ci pełnię szczęścia, co wiąże się z życiem pełnym radości, uśmiechu i miłości. Bo każdy może. Jak wygląda to u Ciebie? Podziel się w komentarzu, zasubskrybuj, zostaw lajka albo napisz na maila. Zostawiam Cię z tym. Miej cudowny czas.